No i dobra, witam wszystkich, tu Hikomikos, dostałem przesyłkę od Dominika. Yy. I tak, chyba otworzymy. No tak, wygląda, żeby nie było. Tak, w środku mamy, jak to wam mam pokazać, bo wymyśliłem z tymi. Może po kolei. Yy. Nie wiem, czy to tak miało być. Yy, dycha. Duo Tauros. Chyba to tak nie miało być. A nie wiem już w końcu. Skoro żeście napisał, że kasa, a tu jest Vespiquen. Reverse jakiś fake. <coughs> Duo. Duo. Grotle mister Mime. Chimling Ambipom. Nakrętka za promocję do konkursu. Chimling Grotle. Kolejna nakrętka. Mm. Chimchar Mismagius. Palkia mm, Empoleon. Mm, Kadabra. Lanturn. Szukam takiego kadabra, który jest zaperem, jest taki bardzo gruby. Mm. Blissey Chimchar. Chimling Empoleon. Empoleon. Kolejna nakrętka do promocji. I tak, tu mamy Bonsly, um, Chimchar, Munchlax, <clears throat> Tazosy, Togetic, Mrok, Aipom, gruby, Unknown, Nidoking, Clefairy, um, Murkrow, Pichu, Gligar, Joy, Yanma, Piloswine, Ariados, Mantine, Spinarak, mm, Chansey, Munchlax, mm, Blissey, Misdreavus. <clears throat> I jeszcze tu mamy czwartą nakrętkę. Manaphy, Munchlax.
I to tyle. Jeszcze to ostatnie. Entei, Ampharos, Ledian, Seaking Goldeen, Brock, Hunter, Ivysaur, Croconaw, Skiploom i Dragonair. <clears throat> Dzięki, Dominik, za wymianę. Mm, przesyłkę do Ciebie wyślę w tym tygodniu. A teraz komentujcie, oceniajcie. Jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku, kliknijcie w subskrybuj, który znajduje się gdzieś tutaj powyżej. A i zapraszam Was od razu na mój profil facebook kropka com ukośnik Hikomikos oraz na moją stronę internetową hikomikos kropka weebly kropka com. Na razie jest bałagan po nowym roku i postanowienie noworoczne jest takie: dodawać filmiki od razu, kiedy dostanę przesyłkę. Tak więc za chwilę wrzucę ten filmik i będzie on dostępny. A, i za te nakrętki dostajesz cztery razy cztery, szesnaście kart losowych. Dzięki. Na razie. A, i szukam numeru siedemdziesiąt sześć z naklejek Chipicao. Jak ktoś ma, no to dałem za nią dziesięć albo dwadzieścia kart. Na razie.